Siemano, wziąłem się ogólnie za betę, no bo już chciałem ten rozrusznik zrobić. No i z tego, co tu właśnie widać, to najprawdopodobniej ten autodekompresator jest y, rozpierdzielony. O, zobaczcie, on w tym miejscu ma takie mocne wytarcie. Bo tak to niby te kowadełko działa, nie? Ale tu właśnie widać, że jest bardzo mocno zużyty i chyba przez to to nie działa tak jak trzeba. Udało mi się skołować ten autodekompresator, tylko no ktoś wyśle go dopiero, bo miałem jechać, ale myślę, kurde, dwieście pięćdziesiąt kilometrów zapierdzielać, no chciałem ścigiem pojechać, ale patrzę, dzisiaj taka pogoda, a wróciłem wczoraj w nocy i, i nie chce mi się już jechać. No mam nadzieję, że to pomoże ta wymiana. To jeszcze będę musiał tutaj rozrząd pewnie rozpiąć i wyjąć cały ten wałek. Czy rozrząd rozpiąć, e, napinacz wyciągnąć. A, jeszcze jedna rzecz jest. Jadę tu do takiego koleżki, no bo ogólnie patrzcie, co mi się stało, nie mocowanie wydechu. To tutaj to jest pół biedy, ale patrzcie, co jest pod spodem. Kurde, <laughs> normalnie przygody. No mam gościa, co to ładnie pospawa, że nie będzie nawet śladu. No i jednak jeszcze uszczelniacz W X C wyjąłem od zdawczej. Musiałem go tu <laughs> nawiercić, żeby wkrętami go wyciągnąć, bo nie było jak tego podważyć. Jadę też to dokupię od razu. No i będę składał to betę na weekend. Właśnie najgorzej z tym, że kurde, normalnie to bym poczekał na to, ale tak mi zależy, żeby to do jutra przyszło. No mam nadzieję, że to dojdzie. Bo tak to będę musiał złożyć tak jak jest to czapę na górze. A później po niedzieli znowu to rozkładać. A to jednak trochę roboty jest, żeby to trzeba wszystko wyczyścić, później znowu uszczelnić. Się trzeba trochę narobić. A tak jak już tu mam na wierzchu wszystko, no to chciałem to jednym rzutem ogarnąć. Ogólnie mógłbym rozrusznikiem jeszcze zakręcić, ale to trochę bez sensu, bo tu jest masa do stelaża, a stelaż jest odkręcony, bo nie mogłem tego wydechu wyjąć. Się zaraz będzie iskrzyło. Nie wiem, czy to jest dobra prędkość obrotowa, ale tak właśnie podejrzewam, że nie działa to dlatego, że tutaj jest tak mocno wytarty ten Pewności nie mam. Jak się okaże, że to to, no to w końcu to betę ogarnąłem. Tutaj z bocznej pokrywy też zrobiłem. Zdjąłem to jeszcze raz i nam... A kurde, bo mi się tu olej pompuje. Ja pierdzielę. Zapomniałem przecież, że tu przecież idą te. O, można jak sprawdzić, czy pompa oleju działa. <laughs> Ktoś się pytał. Teraz mi tu olej cały wyleci, od razu gaźnik mam na wierzchu. To sobie gaźnik wyczyszczę. W sumie roz-, nie rozbiera się tego często, jak już to wszystko jest porozbierane, to można jednym rzutem zrobić to raz i później mieć spokój przez jakiś czas. O, do zaworów od razu mogę zajrzeć jak ten, jak założę to czapkę. Czy luzy są takie jak trzeba, tutaj jest właśnie regulacja na te grzybki, tak jak w tym, jak to się nazywa, jak w skuterach. O, jeszcze jedna rzecz, tutaj mi się lekko z kompres tego, kompre-, no to jest też dekompresator, tylko to jest manualny, to mi się tu pociło lekko, a wiem, że tu są uszczelniacze w środku, to też akurat jest o teraz okazja. To praktycznie tyle, co nic się pociło, ale jak już mam to na wierzchu, to też sobie to zrobię. O, tutaj widać spawanie czapki po tym, po zerwaniu najprawdopodobniej łańcu-, łańcuszka rozrządu. No dobrze, że to tylko takie coś, bo myślałem, że jak tu spojrzę pod spód, to jakaś rzeźba gorsza będzie, ale tak to patrzę, że, że spoko to nawet zespawali. To czapkę zawsze można wymienić, ona nie jest droga do kupienia, tam widziałem chyba sto pięćdziesiąt złotych, to tragedii nie ma. No ale jak tu się to nie poci, zespawane, to nie będę tego ruszał. No dobra, tak wygląda u mnie sytuacja, szykuję sprzęta na weekend. W sumie tyle z takich e, usterek, co tu mam do zrobienia. Dam w następnych filmach, czy ten, czy wymiana tego elementu pomogła i już motocykl normalnie odpala z rozrusznika. Jak będzie palił z rozrusznika, to jeszcze okleinkę mu założę. Też muszę olej już zmienić, bo ten to nie wygląda za dobrze. I myślę, sprzęt będzie w miarę ogarnięty w końcu. No bo mówię, już tu nie ma naprawdę innej opcji jak ten autodekompresator. Dobra, to w sumie tyle. Siemaneczko. Do następnego odcinka. Trzeba sprzątać garaż.